Widzowie, elo elo, dzisiaj ym, zagramy sobie w Stumble Guysa po bardzo długiej przerwie. Ym, ym, zobaczyłem fajną nową mapkę, te, którą sobie przetestujemy, więc ym, zostawcie suba, łapkę w górę i żeby nie przedłużać, to lecimy. A nie, to graj, zagraj, dobrze. Subskrybujcie, widzowie, kanał. Dobrze, jak się załaduje mapka, to do was wrócę, widzowie. Za, widzowie, załadowała się mapka i widzę, że jest potężna. To się wali chyba toporem. Boże. Nie hejtujcie mnie, widzowie, bo ja nigdy... Pierwszy raz gram w tą mapkę. Możecie mi napisać, jak to, to się gra. Bo za bardzo nie wiem. Dobra. To jest mapka trudna. Więc nie hejtujcie mnie za pierwszy raz. Hop. Tutaj mam taki... O, wygrałem. W sumie krótka mapka. Ale chyba tam jeszcze można było drugą stroną pójść. Ale ja już poszłem tu, to będzie git. Podobają wam się odcinki ze Stumble Guysa? No to zostawcie łapkę w górę. A teraz lecimy z tą mapą. Nie chcę karmy, ale też chcę kogoś na tej mapie dojechać. Nie lubię karmy. Ale masz. Trochę nie trafiłem. Ach, widzowie, nie udało mi się. O! Szybkie te mapy są. Już gramy o finał. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta nowa mapa. Ja postaram się przypiąć serduszko. W niej chyba pierwszego miejsca. Nie, nie zdobędę tutaj pierwszego miejsca. Nie ma opcji.
Nie ma opcji, już jest gościu przede mną. O Boże. Aj, nie. Przegram. Przegram. Przegram, widzę. Staram się. Ała. Nie, no to. Kurczę. A, jeszcze jest półfinał? Co? Dawno nie grałem. Dawno nie grałem w Stumble Guys. Bo pokazuje mi, że tu jedna osoba doszła. Nie wiem. Ła! Dobrze, widzowie, spadłem. Jeszcze raz. Uważaj. Dobrze. No nie! Dziś odrodzę. No i odpadłem. To chyba na czas jest. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Odblokowuję sobie dwieście. dwieście gwiazdeczek. Hmm. Może sobie... Nie, nic tutaj nie kupię. Dobra, widzowie. Odblokowujemy sobie misję. To był krótki, luźny odcineczek, więc... Ym, w sumie mogę się z wami żegnać, czy jeszcze nie? A może jeszcze jedną mapkę zagramy, bo jest na serio fajna. Dobra, widzowie, na razie nie gramy. Zostawiajcie łapki, jak chcecie, żebym w to grał. I mm, do tego. No, do zobaczyska.